Cześć, witam się z Wami serdecznie w tutorialu na męską kartkę z wykorzystaniem drewienka. Wykorzystamy sobie takie, no drewienko, gałązki drobne. E, tutaj mam już karteczkę, którą <laughs> nagrywałam Wam wcześniej, ale tak się złożyło, że kamera odmówiła mi posłuszeństwa i telefon nie zapisał mi całego pliku. Ja dzisiaj testuję kolejny program, <laughs> zobaczymy, jak to się skończy i postaram się odwzorować tą kartkę z użyciem innego arkusza, w innej kolorystyce trochę, ale będziecie mogli zobaczyć, jak to e, wygląda, e, taka praca właśnie na odwzorowanie kartki, nawet i własnej. E, jeszcze będę musiała tutaj pójść po jakieś materiały, tak widzę, że nie wszystko sobie przygotowałam, ale też przygotowałam sobie dodatkowo guziki. Zdecydowałam się, że tym razem zrobię po prostu tą kartkę na sześćdziesiątkę. Kartka jest dość uniwersalna, nie jest taka bardzo męska, nie jest bardzo kobieca. Myślę, że y, można właśnie w takim, w takim stylu przygotować karteczkę bardzo uniwersalną dla kogoś y, poważniejszego, dojrzal-, dojrzalszego, <laughs> komuś, komu nie chcemy dawać, nie wiem, kartki z takim przysłowiowym jajem, tylko taką właśnie, właśnie taką poważniejszą. Mam przygotowane media, będę używać pasty Cadence, między innymi złotej. Ja tu mam słodko włożone, bo to oryginalne już mi się podarło. Gesso czarne po przejściach. Mam też y, y, tusz do y, kaligrafii, y, tusz kreśla-, kreślarski. Ja nim robię kropki, y, klepania. Dokładnie. I mam jeszcze patynę postarzającą. Nią tutaj gdzieniegdzie złoto naniosłam poza, poza oczywiście tą pastą Cadence, poza maską. Guzik, kwiat papierowy. Ja akurat kupuję gotowe, więc tutaj od dziewczyn, które robią, i nie chcę mi wyostrzyć. Bardzo ładne kwiaty. Już mi się powoli kończy mój zapas. Oczywiście jakieś ścinki, skrapki, mech zielony. Tu używałam białego mchu, a tu zdecyduję się użyć zielony, tak dla kon-, dla kontrastu. Gaza, e, juta, taka, taką plecionkę, taką kratkę. Jak mówiłam, skrapki, listki, gałązki, e, tekturka. E, tutaj używałam taki plaster miodów, a teraz sięgnę po takie mm, ornament taki. To ma jakąś swoją nazwę, ale w tym momencie nie pamiętam tego wzoru. Jeśli chodzi o kijaszki, patyczki, ostatnio było trochę wilgotno, ale na szczęście mi się udało trafić nieco mm, suche patyki. Powiem Wam tak, według mnie najładniejsze patyczki możecie znaleźć z brzozy.
Tak przyuważyłam, że brzoza ma bardzo ładne właśnie gałązki, takie drobne. Moje są z kolei z owocówek, z czereśni bodajże, mogą, może to być jeszcze brzoskwinia, nie jestem pewna do końca, ewentualnie śliwa. Ja sobie tutaj jeszcze podocinam takie drzazgi, żeby tego nie było widać. No, są takie drobiazgi. Kartkę będziemy robić D L-kę, i ale D L-kę, słuchajcie, zrobimy w pionie. Ta jest normalnie w poziomie, robi się ją z jednego arkusza, a w pionie też zrobię papier kraftowy. Nie mam niestety A trzy. Z A trzy byłoby najłatwiej zrobić po prostu z jednego arkusza. Nie mam papieru kraftowego A trzy, więc pomyślałam, że sobie pokombinuję tutaj z jednym arkuszem papieru, w sensie podocinam. Coś na zasadzie klapek do albumu. I zaraz wszystko Wam po kolei pokażę, jak to będzie powstawało. Zaczynamy! Hej, i przychodzę na początek z barwieniem gazy oraz tekturki. Zaczynam od takiej rzeczy, która wymaga podecknięcia tej gazy. E, oczywiście zakładam rękawiczki. Słuchajcie, ja mam talent do brudzenia się, a potem e, ten czarny pigment jest bardzo trudno domyć spod skóry, spod paznokci, więc zdecydowanie zabezpieczam się już teraz. Barwię tak gazę, barwię tekturkę i będę jeszcze barwić łupinki z orzecha, z buka. To są chyba bukowe takie łupinki, ale to już później zobaczycie.
Zabieramy się teraz za cięcie naszego papieru. Ja zrobię na szerokość dziesięć i pół na moją D L-kę. Potrzebuję drugie dziesięć i pół. Jest równo. Minimalnie docinam. I jeden arkusz przecinam na dwadzieścia jeden centymetrów. W ten sposób. Odkładam na razie trymer. Biorę ten dłuższy pasek i biguję go. Eee, może być jeden cel. Myślę, że to taka bezpieczna odległość, chociaż myślę, że by wystarczyło spokojnie mniej, jeśli chcecie sobie papier zaoszczędzić. Bigownicę odkładam, nie będę już jej na razie potrzebować. I znów dwadzieścia jeden centymetrów. Tak, żeby te bigowania sobie tutaj zostawić. Zostawiam jakieś tutaj ścinki, odkładam. Odkładam też na razie bigownicę, żeby Wam pokazać, jak tutaj wymyśliłam sobie sklejenie tej kartki. Przecinam zawsze takie rogi. Przy albumach również, jak robię klapki. Biorę klej. Przyklejam skrzydełko tutaj do kartki, która była już docięta na wymiar D L-ki. Wygładzam wszystko porządnie kością, upewniam się, że jest dobrze przyklejone i w ten sposób baza jest gotowa. Pora na docięcie papieru skrapowego. Ja wybrałam sobie tutaj arkusz zero jeden z kolekcji Travel the World. Wybieram tą szarą szachownicę z lewej strony i jed-, i wybiorę też na front arkusik ze śladem opony z tej strony, o, dokładnie tego arkusza. Ja arkusze na kartkę docinam o pół centymetra mniejsze niż baza, czyli na dziesięć i dwadzieścia i pół centymetra, a jeszcze tą drugą, e, część, e, frontu, tą drugą, e, kartkę na front, e, będę docinać na około siedem i pół, e, tak dziewiętnaście centymetrów. Ja to docięłam, szczerze mówiąc, na oko, nie mierzyłam tego na trymerze nawet.
W pierwszej kolejności naklejam środkową część, na której nie będzie życzeń. Wyklejam również ją papierem, obklejam tył, a z kolei z przodu radełkuję każdy arkusz. Radełkuję to taki chyba nowy czasownik, ale po prostu przejeżdżam tutaj radełkiem, aby w ten sposób powstały takie przeszycia na brzegu i również żeby podnieść brzegi kartki. Do postarzenia brzegów używam tutaj takiego narzędzia, za jakieś grosze można kupić taki przyrządzik, ale nożyczki naprawdę świetnie się tutaj sprawdzą. I teraz każdy ten biały wyciągnięty róg, który tutaj się przydarzył podczas tego postarzenia, przyciemniam tuszem Distress.
Sięgam teraz po moją ulubioną maskę do współpracowania właśnie z tą pastą złotą Cadence. Jak widzicie, tutaj zdarzyło mi się jej nie doczyścić na czas i ona się już odbarwiła od tego złota, więc e, trzeba pamiętać o tym <laughs> regularnym, szybkim czyszczeniu masek zaraz po użyciu, ale ta Cadence to naprawdę to wżera się po prostu w kilka minut właściwie e, w ten plastik, w tę maskę, więc no już nie do odratowania, ale maska na szczęście dalej działa, sprawdza się, bo to tylko zmienił kolor, zmienił się kolor. I jak wspominałam wcześniej, teraz pora na pomalowanie tych takich łupinek. Nie wiem, czy to są z buku, są dość podobne, ale nie wiem do końca z jakiego to jest drzewa, ale no naprawdę bardzo, bardzo fajnie <laughs> susz sprawdza się w takich pracach właśnie mix mediowych, a szczególnie z takim klimatem trochę lasu. Bardzo mi się teraz podoba taki klimacik, właśnie wszędzie, gdzie mogę, wciskam mech i właśnie takie elementy, szyszki, drewienka i tak dalej, co widać w moich pracach. Później te szyszki, czy te łupinki jeszcze posmarujemy, posmaruję złotą patyną. Chociaż tutaj już te materiały, te dodatki wszystkie, tekturka i gaza nie są wyschnięte, ja już odpaliłam klej na gorąco. Koncepcja jest taka, jak, podobnie jak w tamtej kartce, układam kompozycję, czyli wszystko będzie się skupiać na środku. Dobra, dopóki mi to jeszcze się tam nie, nie nagrzało, to nałożę sobie tutaj to heavy body żelem. Staram się znaleźć w ogóle środek.
Akurat Heavy Body Gel uważam za taki solidniejsze medium. No ale klej na gorąco daje szybko efekty, <laughs> dlatego tak trochę będzie pomieszane z poplątaniem. Od razu jeszcze to chcę nakleić. To tak wychodziło spod tych, tych patyków. Jeszcze na spód idzie gaza i, tą, i ta tekturka. Jak widzicie, tutaj już układam tą kompozycję, podobnie jak na poprzedniej kartce. Mieszam liście złote z kraftowymi, dałam kwiat na środku tych patyczków. Jeszcze tutaj szyszki po lewej stronie wcisnęłam. Szyszki, no te łupinki, bo to nie są szyszki, ale spokojnie myślę, że możecie tutaj wykorzystać małe szyszki, jeśli znajdziecie takie z modrzewia albo, albo jakiegoś innego iglaka. Ale chyba modrzew najczęściej może mieć takie małe szyszki.
I jak widzicie, tutaj powoli wciskam, a to coś na górę, a to coś na wierzch. Tutaj coś będę zmieniać, bo ten mech później stamtąd zamienię, a właściwie wytnę stamtąd listki, żeby to troszeczkę inaczej poukładać, tak aby zmieściły mi się jeszcze cyfry. Więc tutaj zapraszam Was do oglądania po kolei, jak to wszystko tutaj wygląda, jakie tutaj były kombinacje, ruchy i tak dalej. Trochę to czasu trwało oczywiście, bo no jednak kompozycje tutaj najwięcej czasu zajmują. I do usłyszenia tutaj już na końcu, na podsumowaniu.
Ok, zabieram się za chlapanie i przed chlapaniem oczywiście mam tutaj folijkę. Staram się nie ufajdać za bardzo tym tuszem. I jeszcze jedna rzecz właśnie, jak <laughs> zaczęłam. Słuchajcie, nie chcę sobie pochlapać tych cyfr, bo żeby one pozostały jednak złote, bez żadnych plamek. Ok, w miarę możliwości nie są pozasłaniane. I obficie.
Chlapa, chlapie. <laughs> Cześć, e, jeszcze raz. E, już tutaj chciałam Wam pokazać gotową karteczkę. Wszystko już tutaj zaczyna schnąć, jeszcze może gdzieś niegdzie e, widać mi ten heavy body gel biały. Tak się prezentuje karteczka. Ten zielony bardzo ładnie kontrastuje z tą szarością, złotem, brązem. Dla porównania tutaj z tą drugą kartką, którą zrobiłam jako pierwszą. Bardzo fajnie to wygląda w jednym i drugim wariancie. Jak wspomniałam, tutaj robiliśmy taką karteczkę pionową. Jest bardzo fajna taka kartka, bo ją łatwo można w ten sposób postawić. Mam nadzieję, że spróbujecie i zrobić taką, sam, taką bazę samodzielnie, jak i karteczkę. Poeksperymentujecie trochę z mix mediami, sięgniecie również po takie elementy z natury, nie tylko szyszki, ale również takie właśnie patyki. Wielkie dzięki, że byliście ze mną i do zobaczenia w następnym filmie. Hej!